Cześć kochani, tu Agnieszka i słuchajcie, zbliżają się Mikołajki, zbliża się 6 grudnia, zbliżają się święta i pomyślałam, że nagram dla Was taki film z pomysłami na prezenty. Takich filmów jest dużo, w zeszłym roku też taki kręciłam, ale dzisiaj to będą moje pomysły na prezenty. Tak, co ja dam swoim najbliższym po prostu w te święta, w te Mikołajki i tak dalej. Także słuchajcie, jeżeli ciekawe <laughs> jesteście, to jest dzisiaj taki bardziej trochę prywatny film, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej, może się zainspirujecie czymś. Myślę, że będzie tutaj trochę takich rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. I oczywiście, jeżeli film będzie się Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I zaczynamy. Pierwsza sprawa to jest moje dziecko. I <laughs> tak szybko tylko powiem, bo nie mam tej rzeczy i nie jestem w stanie fizycznie jej Wam pokazać. Moje dziecko zażyczyło sobie od Mikołaja grę Godzilla na PlayStation. Słuchajcie, no oczywiście napiszemy list, generalnie wyślemy go może nawet mailem i zdalnie Mikołaj zainstaluje Godzillę na PlayStation. <laughs> Także to jest pierwszy prezent. Moje dziecko nie ogląda mnie, mam nadzieję przynajmniej taką, bo on czasami sobie coś tam poogląda, jakieś gry na YouTube i tym podobne rzeczy. Tak, generalnie nikt praktycznie <laughs> z mojej rodziny i z moich najbliższych moich filmów nie ogląda, a jeżeli się tutaj przypadkiem taka osoba pojawi, to proszę stąd zmykać sio, sio, sio i nie psuć sobie niespodzianki. Także to był młody, ogarnięty mikołajkowo jak na razie. Zobaczymy jeszcze, co będzie ze świętami. I teraz kolejne rzeczy. I kolejne prezenty to są takie prezenty, na które może sama bym nie wpadła, ale odezwało się do mnie printu i słuchajcie, chodzi o książki takie z fotografiami pamiątkowe można robić. I szczerze mówiąc, na początku tak sobie pomyślałam, że no okej, no jest to jakiś tam prezent, ale powiem Wam tak, jak weszłam, bo tam się wchodzi na stronę w programie, robi te książki, wygrywa zdjęcia, to jest generalnie nawet dla osoby robiącej świetna zabawa. I mam trzy takie książki. Jedna będzie dla Gracjana, druga będzie dla moich rodziców, a trzecia dla mojego brata i jego dziewczyny. I zaraz Wam tutaj pokażę. Generalnie będziecie mieć też zniżkę 40 zł właśnie na printu, na zrobienie sobie takiej książki. Fan jest niesamowity. Dla mnie przynajmniej był niesamowity, bo tam możecie sobie zmieniać układy stron, możecie tła dobierać, okładki, różne, różne rozmiary i tak dalej. I mam dwa rozmiary. Pierwszy rozmiar, widzicie, są też opakowania świąteczne, to jest bardzo fajne, dostałam od razu właśnie w takim opakowaniu świątecznym. I pierwszy rozmiar jest taki, a drugi jest większy. Także takie dwa rozmiary można sobie wybrać. Pokażę Wam, co jest w środku. Nie mogę Wam oczywiście pokazać wszystkich zdjęć dokładnie, no bo są tutaj też takie prywatne zdjęcia, czy no takie po prostu, <laughs> których się może publicznie nie pokazuje. Ale generalnie zaczniemy od tej książki. Ja nawet nie wiem, która jest która. Są trzy, tak jak powiedziałam. I słuchajcie, już otwieramy. Tak.
W środku coś takiego dostajecie i macie, au, walnęłam się w nos. Jeszcze chwila, jeszcze momencik, za chwilę zobaczymy fotograficzną historię, która powstała, by zachować Twoje najlepsze momenty radosnych świąt. I słuchajcie, tak, to jest dla moich rodziców. Macie tutaj również to, kto pakował. Może zasłonię dzióbki moich rodziców, bo oni by <laughs> chyba nie chcieli się pokazywać. Mam nadzieję, że mnie za to <laughs> nie zamordują. I słuchajcie, generalnie chodzi o to. Moi rodzice byli, ja wiem, z miesiąc temu w Izraelu, na wycieczce, na pielgrzymce i natrzaskali mnóstwo zdjęć telefonem. Więc stwierdziłam, że zrobię im taki album. Okradłam mojego tatę z tych zdjęć. I właśnie stwierdziłam, że im zrobię. Pokażę Wam tak. Można sobie nadrukować na takim papierze matowym albo błyszczącym, albo może być płótno, jeżeli chodzi o okładki. Tutaj z tyłu macie właśnie jakieś zdjęcie z Izraela, jakiegoś tu widoczku, a tu są moi <laughs> rodzice, których zasłaniam intensywnie i też jakiś widoczek. W środku książka wygląda tak. Macie pierwszą stronę. Ja wybrałam papier matowy, dlatego że wolę po prostu taki papier. I tutaj jest, no właśnie, <laughs> jakby tu pokazać, żeby moich rodziców nie pokazać. Słuchajcie, moi rodzice są też mistrzami selfie, których nie potrafią sobie robić. Znajdę zaraz dla Was coś, co mogłabym tak, wiecie, pokazać po prostu. Dobra. Tu jest na przykład moja mamuśka i jak widzicie, można wybierać różne układy stron i tak, tu są dwa mniejsze zdjęcia, dwa większe zdjęcia. Wygląda to w ten sposób. I generalnie do 20 bodajże stron macie to wszystko w cenie książki, natomiast każda kolejna strona chyba kosztuje 3,99, o ile dobrze pamiętam. Słuchajcie, to będzie <laughs> obciachowe, ale ja się nie mogłam powstrzymać. Zrobiłam album, który nazywa się Couple Fail Goals. To jesteśmy my <laughs> na okładce. Tak, pokażę Wam te okładki, chociaż tutaj też jesteśmy my. Wiem, strasznie głupie, ale nie mogłam się powstrzymać. Słuchajcie, zebrałam wszystkie głupie zdjęcia od początku, odkąd jesteśmy razem. Tak. Jeszcze tutaj <laughs> pokażę pierwszą stronę. To jest to samo zdjęcie, co na okładce. Chyba jedno z moich ulubionych głupich zdjęć. I postanowiłam, że zrobię taki album. Nie chcę Wam <laughs> pokazywać wszystkiego, bo te zdjęcia oczywiście są naprawdę obciachowe. Może tak. Pokażę Wam jeszcze to. Tutaj znowu widzicie, mamy dużo głupich zdjęć, łącznie z wsadzaniem palców do nosa, z głupimi minami. Tak jak powiedziałam, możecie sobie dowolnie wybierać. Widzicie, że tutaj na przykład w tym albumie, czekajcie, przejdę dalej, żeby Wam pokazać. O, proszę, zestaw głupich zdjęć kolejny, który mogę pokazać. Możecie sobie wybierać tła też na przykład. Tutaj mam na ciemnym tle to wszystko, bo mi bardziej pasowało. I widzę, że ostrość łapie na <laughs> wampirkowe zęby Gracjana. Można wrzucać normalnie zdjęcia z telefonów do tego, żeby Wam wydrukowali. No i to musiało się tutaj, słuchajcie, znaleźć. Tu jest Grac, tu jest kot, a tu jest jeszcze kapeć na starym dywanie, którego się już pozbyłam. Ale tak, Tacy panowie, więc takie albumy można sobie robić. Ten jest, tak jak powiedziałam, większy. Aha, i jeszcze to Wam pokażę, to jest też fajne. To jest ta aplikacja, która swego czasu... Czemu zawsze jego łapie? No popatrzcie, jego buzię łapie. To jest ta aplikacja, która swego czasu szalała po Instagramie, w której można się było postarzyć. Także mamy tutaj wersję mnie ze starszym Gracjanem, Gracjana ze starszą mną. A to jest Baby's Calling. To wygląda, jakby ktoś dzwonił na przykład, a ja tak, takie też przerobione zdjęcie. Także bardzo głupi album, ale wydaje mi się, że będzie bardzo fajny. No i na końcu jeszcze coś w tym stylu. Także to jest gracjanowy prezent, ale to jest tylko część prezentu. Drugiej części prezentu nie pokażę, bo jeszcze do mnie nie dotarła, także na razie cisza. I to jest coś, co mam właśnie dla mojego brata. Znowu macie to świąteczne opakowanie. Dla mojego brata i dla jego Ani. Oni są ze sobą kopę lat, naprawdę kopę lat od dzieciaczków takich. I właśnie zrobiłam im taki album, pokradłam im zdjęcia z Instagrama, jeszcze o tym nie wiedzą. Mam nadzieję, że to nie przestępstwo w takim szczytnym celu. I tutaj mamy znowu małą matową wersję. Tak, to jest mój słodziaczkowy braciszek, a tu są te dwa głuptaki przebrane za co? W Krasiczynie, za rycerza i księżniczkę. Tak, więc zrobiłam im album, nie mogę Wam wszystkiego oczywiście <laughs> znowu pokazać, bo wiecie, siebie mogę pokazać, Gracjana też, myślę, że mogę, że mnie nie zabije, ale tutaj no też nie chcę tak bardzo private rzeczy ujawniać. W każdym razie pokażę Wam to pierwsze zdjęcie, tutaj właśnie mój brat i jego dziewczyna lata temu, jak byli dzieciakami gdzieś na początku liceum. Teraz już obydwoje pracują, są po studiach, więc są starsi. To jest strasznie głupia strona, nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale jest bałwan. A tutaj jest mój brat ze swoim psem, tak. Także zrobiłam im właśnie taki fajny albumik. A tutaj jest Ania. Ania, mam nadzieję, że tego nie zobaczysz i że mnie nie zabijesz, i też właśnie z Marfim. Także jest tutaj troszeczkę tych zdjęć reszty, myślę, że nie będę Wam pokazywać, ale jak widzicie, no te albumy są po prostu bardzo, bardzo fajne i bardzo się cieszę, że mogłam spróbować po prostu i zrobić takie prezenty dla moich najbliższych i myślę, że to jest rewelacyjna i bombowa opcja prezentowa, której tak jakby wcześniej nie brałam pod uwagę. Dobra, słuchajcie, to było to. Pamiętajcie o tej zniżce, że będziecie mieć 40 zł, nie mogę się wysłowić, język mi się plącze. I to jest, wydaje mi się, całkiem, całkiem fajna zniżka, także jeżeli chcecie coś takiego właśnie, to warto skorzystać. Generalnie taki właśnie dla rodziców album skradzionych zdjęć, albo dla brata, siostry, nie wiem, czy chłopaka właśnie takie faile, couple fails. To jest moim zdaniem spoko rzecz. No i oczywiście te albumy, tak jak mówiłam, na różne okoliczności się nadają, czy na jakieś komunie, czy na wakacje. Macie bardzo dużo różnych opcji. Są właśnie takie dla par, są no po prostu różne, na chrzciny, mnóstwo różnych rzeczy do wyboru, do koloru możecie tam znaleźć. Ale słuchajcie, przechodzę już dalej.
Tak, to jest prezent dla mojego taty. Mam nadzieję, że wyjątkowo nie będzie tak, że włączy ten film. Mam nadzieję, że nie <laughs> będzie, tak? Ale to jest prezent dla mojego taty. Mój tata jest po prostu mistrzem <laughs> sugerowania, co by chciał dostać na prezent. I kiedyś mówi mi tak, jak jechaliśmy na Wszystkich Świętych, na groby. Wiesz co, podobają mi się takie perfumy, bardzo ładne są, tam wąchałem w perfumerii, no po prostu coś pięknego. Aha, no okej, tato, no tak. <laughs> No i oczywiście, słuchajcie, pierwsza moja myśl w głowie, która powstała, no to oczywiście, że mu kupię te perfumy, prawda? To jest Paco Rabanne One Million. Skoro mu się podobają, ja generalnie bardzo lubię dawać też perfumy jako prezenty. Uważam, że to jest taki prezent, jak wiecie jaki zapach, że to jest taki prezent właśnie fajny, bo ja lubię dawać prezenty, które z jednej strony są praktyczne i ktoś ich użyje, a z drugiej strony sprawią też przyjemność i są to takie rzeczy, których samemu by się sobie może nie kupiło. Czy właśnie taki album. Zazwyczaj trzymamy wszystko, wiecie, w telefonie na przykład, nie? Albo w jakichś folderach. Czy właśnie perfumy. Nie każdy na przykład ma tak, że będzie chciał wydać kasę tam załóżmy ileś tam złotych set na perfumy, dlatego ja uważam, że to jest bardzo fajna opcja prezentowa. I mam jeszcze dwie kolejne rzeczy, jedną rozpakuję, bo to jest to samo, słuchajcie. To są szaliki. Swego czasu jedna z Was poleciła mi, tak, szaliki, znowu praktyczna rzecz. Jedna z Was poleciła mi, żebym sobie zajrzała na Answear, bo tam są kaszmirowe szaliki na przecenie i rzeczywiście kupiłam sobie taki czarny, ale znalazłam też takie grafitowe. I postanowiłam, że kupię te dwa grafitowe, kaszmir 100% marki Answear, dla mojej mamy i dla mojej cioci. Także dostaną takie szaliki. Mam ten mój czarny, jest rewelacyjny. Ten w ogóle ma taki stalowy nawet kolor, powiedziałabym. Coś takiego. I to jest właśnie 100% kaszmir. Te szaliki, ten, który ja miałam czarny, nie wiem, czy Wam pokazywałam, możliwe, że nie, ale wyprzedały się. Te grafitowe nie wiem, czy się wyprzedały, czy nie, bo to już z 2 tygodnie temu zamawiałam. Ja lubię robić takie właśnie świąteczne zakupy, czy mikołajkowe zakupy wcześniej po prostu, żeby nie było tak, że nagle muszę wydać ileś tam set złotych. Lubię po prostu troszkę wcześniej zacząć chomikować te świąteczne prezenty. Także właśnie takie dwie opcje. Jedna dla cioci, druga dla mojej mamy. I w sumie na razie to jest tyle. Mam jeszcze do ogrania chłopaków, moich kuzyneczków. Jeszcze się zastanawiam, tu Wy mi możecie podpowiedzieć, co takim dzieciakom 12 lat i 11 lat można by wpakować. Jaki prezent? Bo to mnie zastanawia. I mam jeszcze prezent dla mojego wujka, który do mnie idzie i to jest zegarek, ale no, w tym momencie go po prostu jeszcze nie mam, więc nie będę Wam tutaj może dużo na ten temat mówić.
Ja już dostałam in advance mój prezent mikołajkowy i są to buty, <laughs> są to oczywiście melisy, ale to też przy innej okazji, przy jakimś haulu Wam je po prostu pokażę. Także słuchajcie, to są moje takie opcje prezentowe. Ja nie mam gigantycznej rodziny, żeby, wiecie, rozdać po prostu 50 osobom różne rzeczy, myśleć w ten sposób. Ale jeżeli macie swoje własne właśnie takie pomysły sprawdzone, co warto komuś dać, co lubicie dawać na prezenty, co lubicie dostawać, piszcie w komentarzach. To będzie bardzo dobra, wydaje mi się, podpowiedź dla innych osób. Nie chciałam robić takiego ogólnego filmu, co warto kupić, wiecie, i to, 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 to na prezenty, bo to jest bardzo rzecz indywidualna, ale pokazałam Wam, myślę, że to, co po prostu dla mnie jest bardzo spoko, co ja lubię dawać i co moim zdaniem się jako prezenty dobrze sprawdzi. Mam nadzieję, że może trochę Was zainspirowałam. Jeżeli film się Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się w kolejnym filmie. Wkrótce.